Właściwie akcja jest odpowiedzią na, na zapotrzebowanie. No, dokonaliśmy analizy zagrożenia tego typu przestępczością na terenie powiatu. Uznaliśmy, że jednym z najlepszych sposobów, najbardziej efektywnym, będzie dotarcie bezpośrednio do potencjalnych ofiar, do ludzi starszych. Zaangażowanie tych wszystkich instytucji, które dzisiaj mieliśmy okazję na konferencji spotkać, spółdzielnie mieszkaniowe, prezydent miasta i wszystkie instytucje podległe prezydentowi, również Kościół, co bardzo ważne, myślę, pozwoli nam na dotarcie do jak najszerszej grupy ludzi starszych, którzy są potencjalnymi ofiarami. Ta akcja polega przede wszystkim na rozpowszechnieniu ulotek, plakatów, ale też bezpośrednim dotarciu policjantów, którzy będą tym osobom przekazywali wiedzę, informacje na temat zagrożeń, które mogą tych ludzi dotykać. Te ulotki mają służyć temu, aby w sposób taki graficzny, literalny ta informacja dotarła do tej grupy wiekowej, a, a pozostałe rzeczy będą przekazywane przez policjantów komórki, które zajmuje się prewencją kryminalną. W trakcie spotkań, podczas chociażby spotkań w, w, w gronie osób emerytów, rencistów, tych stowarzyszeń, które skupiają ludzi starszych, również Kościół. Myślę, że to jest bardzo ciekawa koncepcja. Spotkanie po mszach. Już tu mam zapewnienie dzisiaj w że będą odczytane też nasze apele i ci ludzie będą mieli okazję do e, otrzymania takiej informacji, plus oczywiście ulotki i plakaty. Są to niestety przypadki nagminne. One może nie, nie budzą w odczuciu medialnym e, e, jakichś negatywnych, bardzo negatywnych e, emocji, dlatego że tak naprawdę pozbywa się ktoś pieniędzy. Ale z mojej obserwacji wynika, miałem okazję z tymi osobami rozmawiać i niestety jest tak, że osoba, która traci cały życiowy dorobek, to jest bardzo duże doznanie traumatyczne. Mieliśmy przypadki, że takie osoby no niestety musiały korzystać z pomocy medycznej, kiedy dowiedziały się, że jest to oszustwo. Na dzień dzisiejszy takich przypadków mieliśmy około dwunastu. Nie powiem teraz może bardziej dokładnie, ale jest cała masa takich zdarzeń, które niestety nie są nam zgłaszane. To też apel, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby wyprzedzić działanie sprawców, czyli w momencie, kiedy pojawiają się sprawcy, to w tym momencie my powinniśmy o tym wiedzieć i wówczas podejmiemy działania i ja obiecuję, że będą skuteczne. Od początku roku, ale jest też, jak mówię, ta ciemna liczba braku zgłoszeń, gdzie ktoś po prostu no, już nie odezwał się telefon albo dał jakieś niewielkie kwoty i niestety nie chce tą informacją do nas dotrzeć. My docieramy do takich osób. Jedna grupa, która działa na terenie Ostrołęki, to grupa, która została zatrzymana. Ci sprawcy w tej chwili są aresztowani. Natomiast, jak mówię, pojawiają się kolejne grupy, które, które no, dopuszczają się przestępstw na szkodę tych najbardziej, powiedziałem, narażonych na przestępstwa osób starszych. Jeśli chodzi o zwrot, to oczywiście jest tak, ta grupa, która zatrzymana została na terenie Lublina, znaleziono przy tych osobach środki pieniężne, ale niestety jest tak, że pokrzywdzonych przez tę grupę jest kilkaset osób. Ja podam tylko, że rekordziści, przestępcy, którzy byli zatrzymywani na terenie kraju, mają na koncie oszustwa na rzecz kilkuset osób.
Miasto Ostrołęka włączyło się w kampanię Bezpieczna Jesień Życia w taki sposób, że Inicjatorem kampanii była Komenda Miejska Policji w Ostrołęce, natomiast prezydent miasta objął patronatem tą kampanię i częściowo dofinansował druk plakatów i ulotek. Ta kampania skierowana jest do osób starszych, a w zasadzie w celu ochrony tych osób przed potencjalnymi złodziejami ich pieniędzy, bo coraz częściej słychać w mediach, że gdzieś dokonano kradzieży wśród osób starszych na tak zwaną metodą na wnuczka, czy na konserwatora, czy temu podobne. I jest to sytuacja coraz częstsza. Taka sytuacja ma coraz częściej miejsce w mieście Ostrołęka i w okolicach. I chcąc ochronić naszych mieszkańców, czyli wyjść z taką prewencją do nich, włączyliśmy się w tą kampanię, bo uznajemy, że jest to bardzo dobry, dobry pomysł i przyniesie konkretne efekty w takiej postaci, że mniej osób będzie bardzo rozczarowanych, czy po prostu mniej osób utraci swój dorobek życia. Tak jak z profilaktyką zdrowotną, im częściej się powtarza o jakichś działaniach, że mogą się wydarzyć, tym świadomość społeczna bardziej wzrasta i tak samo wśród osób starszych, ponieważ to usłyszą osoby starsze, ale dotrze też do ich rodzin i te rodziny poprzez swoją informację i rozmowy uczulą na takie sytuacje i, i takie osoby będą miały zakodowane w pamięci, że a może wykonam telefon do kogoś jeszcze i wtedy to mnie uchroni przed utratą środków pieniężnych.
Kościół na pewno lokalny, tutejszy w Ostrołęce, przyjmuje z zadowoleniem podejmowaną akcję Bezpieczna Jesień Życia, czyli podjęcie szczególnej opieki nad ludźmi narażonymi na niebezpieczeństwo swojego życia, kradzieży lub ponoszenia innej krzywdy jakiejkolwiek ze strony ludzi nieodpowiedzialnych, ludzi, którzy podchodzą różnego rodzaju sposobami do nich, do mieszkania. Ten problem dla nas jest bliski, ponieważ spotykamy się księża w różnych sytuacjach bardzo często z ludźmi starszego wieku, ludźmi samotnymi. Odwiedzają księża przy kolędzie w pierwsze piątki miesiąca, siostry zakonne odwiedzają w te domy, te mieszkania. I w jakiś sposób też mamy wypracowane metody, że te drzwi są otwarte i bezpieczni są ci ludzie, wiedzą, że przychodzi do nich osoba taka, której oni oczekują, której się spodziewają. Akcję podejmuje policja, Centrum Spółdzielni chyba Mieszkaniowej w Ostrołęce i włącza się również w to w, tu z, z miastem, z samorządem miasta, z prezydentem e, Kościół. W tym sensie, że e, wspólna odezwa będzie w najbliższych dniach do społeczeństwa. W tym odgrywać będzie rolę dość poważną miejska policja w Ostrołęce I ten przekaz będzie docierał do ludzi. Jestem przekonany też, że i media się włączą w taką podejmowaną akcję, bo media potrafią dotrzeć do tych ludzi również samotnych i w tym dobrym znaczeniu ostrzec. Środki i metody będą omawiane i dopracowywane. W czasie nabożeństw, w czasie mszy świętych i przy różnego rodzaju odwiedzinach nawet, kiedy odwiedzamy, tak jak wspomniałem, w pierwsze piątki miesiąca, do tych osób jest ich spora liczba, tak jak w mojej parafii i księża innych parafii to czynią. Na pewno jest takiej okazji wiele i w najbliższych dniach świątecznych również z policją takie przekazy będą podawane jako komunikaty.
Zarządzam spółdzielnią mieszkaniową, jest dwa tysiące sześćset członków, około dziesięć tysięcy mieszkańców, a chcę powiedzieć, że osiedle się starzeje, bo i po mnie widać, że też już się starzeje. I też jest tych samotnych babci, szczególnie, bo to babcie dają się nabierać. I stworzyło się, że spółdzielnia, żeśmy, policja opracowała plakat, w to włączył się bardzo mocno prezydent miasta Janusz Kotowski i wspólnie z prezydentem żeśmy to sfinansowali, te ulotki oraz te afisze. Są to rzeczy wydatku, że można powiedzieć tysiąc dwieście złotych podzielone na pół, koszty dla nas. Natomiast uznaliśmy to, bo to jest przykre, starzy emeryci, dorobek życia mając piętnaście dwadzieścia tysięcy na koncie, z emerytury czy renty niewiele zostaje mu albo wcale opłacić czynsz, telefon i to. I w celach szlachetnych, że wnuczek dzwoni, oddaje dorobek życia, a później przeżywa tragedię do szpitala i to. I uznaliśmy, że co? Spotkanie zorganizujemy na centrum tych starszych ludzi. Policja bierze udział, że ich będzie tutaj uświadamiać, pogadanki. I nie ukrywam, że drugiego i trzeciego, czwartego czerwca wszyscy mieszkańcy są powiadomieni, mam walne zgromadzenie cząstkowe, czyli powinno wziąć dwa tysiące sześćset osób, a ile przyjdzie, to też będziemy tą sprawę i funkcjonariusze proszeni. Prezydent jak się włączył i w zasobach T B S-u, myślę, że Spółdzielnia Ostrołęcka, inni, to są naprawdę groszowe sprawy, a możemy od tragedii pomóc, przestrzec i uratować ludzi, a jednocześnie może tym metodą uda się złapać tego sprawcę, bo ludzie świadomi, że takie się dzieje, przeciągać mogą sprawę i powiadomić policję i wreszcie się sprawa wyjaśni i będzie spokój w mieście.